W tej serii chodzi o to, że gdy łowimy, wypadają nam losowe itemki. I musimy się rozbudowywać, aby mieć coraz większą wyspę. Że będzie taka jakość głosu i będzie ASMR, ale to tylko nagrane na lapku, więc wystarczy trochę ściszyć i jest ok.
Już i klikam Create New World. Dzisiaj możecie trochę mieć ASMR, bo gram na lapku, bo na moim kompie to by się za życia by się to nie odpaliło. Wracaj. I nie mogę spaść, bo to jest hardcore, a po drugie, tracę wtedy wędkę. Także muszę tak na razie, muszę na shifcie non-stop chodzić. Także odejść. Po co mi trzy kartograficzne stoły? Także odezwiemy się, jak będzie coś fajnego. Tak, także zbrojony łupek. No tak. Także odezwę się, jeśli będzie coś fajnego. Bo to jest najnowsza wersja MC. Także większość rzeczy pewnie nie będę znał. O, twarda ziemia. Ale lepsza twarda ziemia niż nic. Także robimy siup, siup, hop, siup. A jeśli ktoś by był ciekawy, to tego się nie da zniszczyć. Nie mam Optifine'a, no super. Bo to jest na fabryku, no tak. Czemu ja tyle narzekam? Nie wiem. 50 na karku. No i to ja trochę ten... Wiem, co mogę. Mogę? Mogę! Mogę, mogę, mogę. Będzie mi tak po prostu łatwiej. Kolejna ryba. Kość. 40 kości. U tarcz. Totem! Celem tej serii jest pokonanie smoka, więc muszę najgorszą rzecz wyłączyć. Dobra, to ja mogę grać. Karmazynowa weł... Co to jest za kolor? To jest róż. Karmazynowa? Co jest? Okej, Google.
Nareszcie! Myślałem, że już nigdy tego nie powiesz.
Czy istnieje taki kolor? Karmazynowa.
Fandom, karmazynowy, odcień ciemnej czerwieni z niewielką domieszką błękitu.
To przypomina taki typowy róż. Ej, ktokolwiek tutaj widzi czerwony? Bo ja? Akurat nie. Męski kolor, to trochę go trzeba tutaj wcisnąć. Ała.
Jedna otoczka w zupełności wystarczy, widzowie. Łupkowe złoże miedzi. Po co komu mieć? Po co komu mieć? Albo nie mieć. To dostałem. O! Kaczek dyniowy. Jupi, jupi. Aż skaczę. Możecie mi dać... Super. No. Co jest? No, dziękuję. Dostałem o 29 ok, to będę mógł dać do portalu, ale nie będę mógł go utworzyć, bo potrzebuję te takie ramki do portalu. Mogę z tych desek coś porobić, bo to jest difficulty normal. Jakieś łóżko, jakieś wyro. No dajcie jakieś wyro. Tak bez łóżka. O, o, o. No oczywiście dirt. To co? Twarda ziemia jeszcze lepiej. O, przycinka. No bo jest noc. Super. Będę tak do rana łowił. W ogóle XD. Tu jest słońce, tam jest księżyc, a jest ciemno. Jak tu jest słońce, to tu by musiało być jasno. Teraz czekajcie, się pogubiłem. Jak tu świeci słońce, to to świeci wprost na księżyc, ale też na nas. Minecraft to nie jest na pewno coś, co jest logiczne. Mam 6. level, mam totem nieśmiertelności, a nie mam nawet wyra. Czosnek, to już musi być z datapaka, bo na pewno nie ma czosnku. Czosnku. O, jakiś blok. No jaki? Namorzynowe deski. To pewnie też jest z tego datapaka. To dobra, niech będzie. O, teraz tam jest słońce. Jak będzie tu, przeleci tu. Tutaj się pewnie ustawi dzień. No to jak tu jest słońce, to tam jakaś będzie księżyc. No. Także mam kości. Najpierw dobra, crafting. Co ja tak długo myślę? Najpierw crafting. To jest rzecz oczywista. Nie wiem, patyki. I nie wiem, co bym chciał. Zróbmy nic. Po prostu, no niczym nie wykopię miedź. Jedynie kamiennym, ale nawet nie mam kamienia, no bida. O, netherite'owa siekiera. Jakby mam drewno, Mam te drewno, ale mam dwie siekiery, złota czy netherite'owa. Także widzowie, trochę nazbierałem, że mam aż pełne i zapomniałem powiedzieć, że ja się inspiruję tym pomysłem i robię to samo. Jeśli wam się spodoba, no to kliknijcie tam subika z dzwoneczkiem najlepiej, aby mieć powiadomienia, bo to jest mój nowy kanał i na ten moment mam 5 subów. I teraz co nam zostało? No trochę trzeba rozbudować. Mam spaczony trzon, mam trochę kości, liście brzozowe. No, że ja nie mam żadnej nasionki, żeby posadzić. Ale to bardzo nie przeszkadza. Fioletowy cement. Wezmę już tą ziemię, niech będzie. Ale ja dalej kilofu w ogóle nie dostałem. Nie mam ani żelaza, ani nic. Raz, dwa, pyk. I tutaj się dopiero rozpocznie ten taki ładniejszy wygląd niż to, co jest tam. Bo tam to choćby huragan przeleciał. Także na razie to będzie tak. Także to się pewnie jeszcze zmieni, pewnie to jeszcze o jeden podwyższę, ale no na razie to było tyle. Nie mogę F5, bo mam podpisane podjaśnianie ekranu. Nie mogę, muszę się z wami tak pożegnać. Także widzimy się w kolejnym odcineczku z tej serii. Widzimy się w kolejnym odcineczku. Jeśli będzie tutaj, dajmy na początek 5 łapeczek, tak dla rozgrzewki. To będzie od razu na kanał kolejny. Także widzimy się w kolejnym. Bye!